Mazurek Dąbrowskiego. Trzeci mecz pod wodzą Waldemara Fornalika. Jedynka Namasko, dwójka Armas, trójka Gołowatienko, piątka Raku, szóstka Epureanu, siódemka Kowalczuk, osiem Gatczan, z numerem dziewiątym Pikuszczak, szesnaście Suworow, osiemnaście Patras i z numerem dwudziestym pierwszym Iwanow. Tak wygląda jedenastka zbudowana przez Jona Karasa. Dwie zmiany w stosunku do spotkania z reprezentacją Anglii. Ustawienie taktyczne Mołdawii.
Raków skoczył na prawą stronę defensywy za Bulgaru, który popełnił błędy przy dwóch pierwszych bramkach. Też zmiana w roli defensywnego pomocnika, doświadczony Iwanow w miejsce Oniki.
Przywitanie kapitanów Epureanu, kiedyś występujący wspólnie z polskim graczem Mariuszem Jopem w F K Moskwa. No i widzieliśmy Kuba Błaszczykowski dzisiaj po raz pięćdziesiąty szósty w narodowej reprezentacji. jedenaście bramek w narodowych barwach. Ostatnio bardzo dobra forma kapitana reprezentacji Polski. I to wybrańcy Waldemara Fornalika. dwadzieścia dwa Przemysław Tytoń, dwa Kamil Glik, sześć Ariel Borysiuk, siedem Eugen Polański, dziewięć Robert Lewandowski, czternaście Jakub Wawrzyniak, szesnaście Jakub Błaszczykowski, osiemnaście Adrian Mierzejewski, dwadzieścia trzy Marek Saganowski, dwadzieścia sześć Łukasz Piszczek, dwadzieścia siedem Marcin Wasilewski. To skład reprezentacji Polski i ustawienie taktyczne biało-czerwonych.
Nie ma Grosickiego, w jego miejsce Mierzejewski, nie ma Obraniaka, który otrzymał czerwoną kartkę, w jego miejsce Saganowski.
Mierzejewski do Piszczka, Piszczek na pole karne, dobra piłka i pierwsza naprawdę groźna sytuacja stworzona przez reprezentację Polski.
Brawo, to była akcja w stylu Piszczka, który dośrodkował spod końcowej linii, jest za pola karnego i polował tam Robert.
No to jest dobre miejsce dla Suworowa, około dwudziestu czterech do dwudziestu pięciu metrów do bramki Przemysława Tytonia. Potrafi strzelać mocno, precyzyjnie lewą nogą piłkarz Cracovii Kraków. Ósma minuta spotkania. No i zobaczmy, co przyniesie ten rzut wolny reprezentacji Mołdawii. Suworow, ależ znakomicie uderzył i też kapitalna interwencja Tytonia.
Absolutnie. Widziałem dzisiaj taką, taką dokumentację meczów Mołdawii i on naprawdę tak uderza. To są strzały mierzone, silne, techniczne.
W obrębie szesnastki tylko Pikuszczak. Być może dlatego zwlekał z tym dośrodkowaniem Kowalczuk. Czeka, aż tutaj pojawi się większa liczba graczy. Jest Patras, prostopadle, Suworow prawą nogą, Tytoń bezbłędnie.
Lewandowski jakby lekko poddenerwowany tutaj brakiem piłek z linii pomocy. Teraz się cofnął, przekazał Piszczkowi. Błaszczykowski, Piszczek, rzut karny. Tak jest, przez moment wahał się Grek, ale potem wskazał na jedenasty metr. Będą trwały dyskusje, ale to już nie ma absolutnie żadnego znaczenia.
Piszczek często uczestniczył w akcjach ofensywnych. Zobaczmy jeszcze raz. Wymiana piłki z Błaszczykowskim. Chyba zahaczony teraz, zobaczymy dokładnie, z pierwszej piłki zagrana piłka.
Zobaczmy, Patras, tak.
Patras, tak jest.
Był tam kontakt z nogą Łukasza Piszczka, no i mamy wspaniałą, naprawdę wspaniałą szansę do objęcia prowadzenia. Nie układał nam się ten mecz. Ja pamiętam takie spotkanie za kadencji Jerzego Engela z Armenią w Warszawie. Też nie szło do tego rzutu karnego, kiedy strzelił z jedenastu metrów Michał Żewłakow i gdzieś to wszystko się wtedy już rozpoczęło. Rozwiązał się ten worek z bramkami. Ale pamiętajmy, rzut karny to jeszcze nie gol. Błaszczykowski kontra Namasko.
Kuba na tą bramkę nie strzelił karnego. Złapał jego jedenastkę Gigi Buffon w meczu z Włochami.
Zobaczmy, ruszył Błaszczykowski, gol!
Tym razem precyzyjnie, brawo! To jest strzał nie do obrony.
Strzelony rzut karny w Podgoricy, strzelona jedenastka we Wrocławiu. Brawo Błaszczykowski, brawo Polska, prowadzimy jeden zero.
Dwunasty gol Błaszczykowskiego w reprezentacji. W tamtym sezonie strzelał regularnie. Sześć goli strzelił Kuba Błaszczykowski. Teraz w tym sezonie już dwa gole, tak jak mówisz. Udało mu się pokonać z jedenastu metrów bramkarza Czarnogóry, a teraz Mołdawii.
I cały czas w ten sam sposób, z tym charakterystycznym takim prawie zatrzymaniem się podczas rozbiegu. Czwórka, piątka teraz graczy w granatowych kostiumach jest na naszej połowie. Niedokładnie tam odgrywał Glik, Kowalczuk. Uwaga, Pikuszczak! Ależ mamy szczęście! Ależ mamy szczęście po tej akcji Mołdawii.
Mówiąc po piłkarsku, rozklepali nas. Kilka błędów. Zobaczmy, zaczęło się od tego błędu Glika.
Krzyczy wyjazd. Tutaj już nie wychodził Marcin Wasilewski. Nie było spalonego. Kowalczuk, Gatczan, Kowalczuk. Świetne odegranie do Pikuszczaka i ten widzimy w powtórce. Nie trafił czysto w piłkę. Nie miałby szans tutaj skutecznie zareagować Przemysław Tytoń. Kowalczuk. A Mołdawianie grają spokojnie, ze zmianą strony. Zobaczmy, Raku!
Ależ to było niebezpieczne.
Obok bramki Tytonia, ale jakby kompletnie nie wyciągamy wniosków z tych kolejnych ostrzeżeń.
Wypracował sobie pozycję do oddania strzału. Zobaczmy jeszcze raz. Szedł do środka, minął łatwo Kubę Błaszczykowskiego. Naprawdę nie grają dobrze dzisiaj defensywni pomocnicy, ani Borysiuk, ani Polański.
Rusza Kuba. Błaszczykowski indywidualnie wypatrzył Mierzejewskiego. Jest trochę miejsca do oddania strzału. Jeszcze Sobota. Mierzejewski, okazja! Broni Namasko. Wreszcie dobra akcja Polaków. Nie trafił Epureanu, nie koniec. Sobota. Borysiuk. Niedokładnie.
Ale nie dziwię się, że oddał uderzenie. Zobaczmy, wreszcie składna akcja. Mierzejewski, który, któremu się chce, który biega, który zmienia pozycję. Tutaj no, ostry kąt, trudno było zaskoczyć bramkarza.
Adrian Mierzejewski opuści boisko w siedemdziesiątej pierwszej minucie gry. To prawdopodobnie oznacza też zmianę pozycji Lewandowskiego. On teraz powinien być tym piłkarzem cofniętym.
Trochę szkoda mi Mierzejewskiego, powiem szczerze.
Teraz ożywił się stadion. Teraz prośba o drugą bramkę. Dośrodkowanie. Glik, gol! Gol! Nie, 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 nie.
Spalony. Uniesiona w górę chorągiewka. Piłkę posłał do bramki Marcin Wasilewski. Ale wydaje się przy zgraniu piłki on był na spalonym. Zaraz się przekonamy, jak było w rzeczywistości, tak jest. Zgranie Glika i ewidentny spalony. Metrowy, może półtora metrowy.
Tak, zdecydowanie na spalonym był Waldemar Sobota i to jest no też, powiedziałbym, takie zachowanie naganne, bo yy, wiemy, na tym poziomie najwyższym, międzynarodowym, to nie ma za wielu sytuacji. Uwaga, Lewandowski, yy, Lewandowski, pole karne, Lewandowski! I wspaniale pilnował tego bliższego słupka Namasko. A skończę wątek Soboty. On po prostu musi uciec szerzej i pilnować tej linii.
Oczywiście Tytoń widzimy. Tutaj przebita piłka do Lewandowskiego. Epureanu był przed nim. Lewandowski panował nad piłką, zbliżając się do bramki rywala. Mocny, bardzo.
Błaszczykowski. No, teraz pomylił się Epureanu, jeszcze Namasko. Nie łapał, tylko gdzieś tam strącał. Będzie Błaszczykowski miał okazję do jeszcze jednego dośrodkowania. Gol! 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 dwa do zera! Jakub Wawrzyniak!
Brawo, wreszcie! Błaszczykowski, ostre, zdecydowane dośrodkowanie i był tam Wawrzyniak, który uderzeniem głową pokonuje Namasko. To jest ta bramka, która pozwoli złapać oddech. Miejmy nadzieję, że pozwoli już teraz myśleć o zdobyciu trzech punktów. Zobaczmy, dośrodkowanie Błaszczykowskiego w bieg. Wawrzyniak uderzył w kierunku dalszego słupka.
No, jak rasowy środkowy napastnik tutaj skręcił głowę do tego dośrodkowania Kuby Błaszczykowskiego. Ma blisko trzydzieści meczów w kadrze, ale powiedział tylko trzy o jakimś tam ciężarze gatunkowych. Przeżył swoją taką osobistą traumę, kiedy nie grał na Mistrzostwach Europy. Natomiast od pierwszego meczu Fornalika to jest podstawowy lewy obrońca reprezentacji Polski.
Piszczek minął Owsiennikowa. Jeszcze Piszczek. Wciąż Łukasz Piszczek. Krychowiak. Błaszczykowski. Błaszczykowski. Sobiech! Miał swoją szansę. Miał swoją sytuację.
Sobiech się świetnie czuje w grze głową. W czasie przygotowań w Austrii zdobył bramkę głową.
No i też przede wszystkim po pięciu meczach bez zwycięstwa. Dzisiaj wygramy. Błaszczykowski. Szansa. Wyłożył. Jeszcze Piszczek. Gol! Nie, nie, nie. Spalony niestety. No, dzisiaj tutaj kilka razy,
To była bardzo dynamiczna akcja w końcu.
można powiedzieć, zabiera radości trochę polskim kibicom.
No,
Czy był spalony? Wydaje mi się, że,
uniósł chorągiewkę, koncentrowaliśmy się na tym, jak przebiega ta akcja.
że chyba nie.
Tam polował Sobiech również. Piłkę posłał do bramki Piszczek chyba w jednej linii w momencie zagrania piłki.
Onika, Pikuszczaki.
Błaszczykowski z obrońcą rywala.
Świetna interwencja na przedpolu Tytonia. Zagranie Krychowiaka na Sobiecha. Znów tutaj zabrakło gdzieś dokładności. Jeszcze Kowalczuk. Zagranie tutaj na wolne pole do Aleksiejewa. Przy nim Wawrzyniak. Aleksiejew. Tytoń! Po raz kolejny świetnie interweniuje. Brawo, Przemek.